Pójdź od początku, to pójdź od początku.
To co szukamy? Gierki na PS4? Wyścigi?
Tak. Jeszcze zegarki też sobie patrzę jakieś, bo słyszałem właśnie, że coś tu masz ciekawego. Ten Empory taki w miarę, ale...
Ja ogólnie jeszcze szukam lapka takiego niedrogiego, gdzieś koło tysiaczka.
Koło tysiaczka?
No.
To może być lipa.
Tam widziałem na Allegro są jakieś, ale to... Widziałem 3000, no
Jest jeszcze jakiś lapek na Allegro?
A lapek za tysiaczka.
dwa są, ale to takie spore ceny już. A i widzę kierownicę też do PSki masz.
Dwóch aktorów z tego Lombardu nie żyje?
No są dwa drogie, no.
No właśnie.
Tańszych aktualnie nic takiego.
Dużo gierek.
Aha. A ta kierownica do PS4 to jest?
Do czwórki, tylko do PS4. Za 300.
Mhm.
A w GTA graliście? Graliście na pewno, nie?
A właśnie, GTA sobie wezmę, o dokładnie.
O, The Last of Us, fajna gra. Tylko że to jest dwójka. Widzę, nie mam jedynki. Lepiej by było od pierwszej części zacząć, ale druga też jest fajna. Hitman, o, też fajna gra.
No to jest takich gier, nie?
Oj, fajna, fajna.
No właśnie samochodówek szukam i... A powiedz mi, jaki to jest model tej kierownicy?
Już ci mówię.
No ale w FIFA z kim ja mam grać?
Znaczy, to jest chyba oryginalna do PS4 po prostu Soniaka, bo tu widzę logo PlayStation.
Aha.
Pałki to lepiej nie kupować, bo będą ścigać zaraz.
Jeszcze raz?
No.
<laughs> Mówię, pałki lepiej nie kupować, będą nas ścigać zaraz.
<laughs>
Jakiej pałki?
<laughs> Teleskopowej, czy co to jest?
Ktoś pod zastaw teleskop podał?
No, to do samoobrony, nie?
A myślałem na sprzedaż.
To raczej wiesz, jakby ktoś tam coś chciał ci zrobić,
Aha.
Bo to jest na
to wtedy wiesz.
<laughs>
sprzedaż, ale on nie kuma dalej.
No tak.
Takie coś legalnie można mieć, nie? Przy sobie.
Nie no, jasne, jasne. Ale mówię, może użyta była przed chwilą, <laughs> wiesz.
No,
On BK5 troszeczkę.
<laughs> to wie.
Zagadali.
Tak oglądam, to fajne rzeczy nieraz ciekawe są, ale na Allegro to nie pojawiały się wszystkie, nie?
No nie ma kiedy wystawić, nie? Dzisiaj na przykład od rana cały dzień ktoś był, ja nawet nie wstawałem od biurka, nie?
Hmm. Byliśmy 15:40, to chyba przerwa obiadowa była.
No.
Ten Empory jakbyś mi mógł pokazać.
To?
Tak.
Wow.
I ten Swiss Military, co to jest? Bo nie widać.
No to jest fajny zegareczek. Swiss Military. Coś takiego, nie?
A nie, już nie.
Skórzany pasek, no.
Mhm.
Nie wiem, czy prawdziwa, czy ekoskóra, ale raczej ekoskóra.
Mhm. Ale dobra, nie pasuje mi.
Nie? A ten?
No ten taki lepszy. Mogę zobaczyć?
No pewnie. Proszę.
Co sądzisz o sikorze?
Mogę przymierzyć?
No oczywiście.
No prawie jak ten twój Rolex.
Pasuje w sumie. No taki klasyczny, nie?
No zły nie jest. Te ryski będą przeszkadzały, kurde. Nie jest zły, ale kurczę, tamten co ten lepszy, nie? Chyba będzie dla mnie.
No czegoś brakuje mu takiego wyjątkowego.
Czegoś no. Jest spoko, ale jednak brakuje takiej nutki trochę oryginalności, jak dla mnie, nie?
Nie mam BTK, to są pomówienia.
No bo jest mała ryska, nie?
Ale...
Ale mogę zejść z ceny.
<laughs>
No. Zegarki to tylko na święta generalnie schodzą, a potem cały rok leżą.
Mhm. Za stówę mogę go wziąć.
A 150 bym zrobił.
O, 130.
Na święta schodzą i...
Kurde, 130.
50. To i tak jest, wiesz, dobra cena, nie?
O.
Jest droższe o wiele. I to jest oryginał.
Jaki to jest model?
AR myślnik 2448.
Jak kawą? Mam już kawę, chłopie, pa.
A masz kobietę?
Nie wiem.
Jestem wolnym strzelcem.
O, to dobrze.
Wrzucamy ogłoszenia jakieś od razu?
<laughs> Znaczy nie chodzi o ogłoszenie matrymonialne, tylko że tutaj na kopercie tego zegarka jest napisane wszystkiego najlepszego.
Ojej.
Kocham cię, twoja żonka.
To nie.
Także jakbyś miał kobietę i ona by to zobaczyła, to nie?
No może być, mógłby być
nie widzi tego graweru.
Pokaż to jeszcze. Jak z grawerem to za stówę.
No,
Krycha kupuje zegarek po wygranym z turnieju.
Minimum.
Jak z grawerem to
Ja się pozbędę, bo zegarki naprawdę długo leżą. No to już miał fajny zegareczek po taniości.
Ej, ile wy macie minut tego oglądania?
Ty bez kitu, jak Krycha trochę, no.
10.
Tak, to jest stuwa taniej, nie?
10 do końca?
Tak.
Dobra.
Nikt nie będzie zaglądał tam pod kopertę.
Mamy to.
No i git.
Bo Tuszol gra za tego, za Shelly'ego.
Dobra.
Nie dobry pan.
Tuszola cię zaproszę na Faceicie.
Będziesz herbatę sobie robił?
Zaraz wybierzemy.
No, może. Może.
Właśnie nie ma.
Ta herbata jest takiego czegoś, samowaru.
Shelly jak Rosję obrażał, to byście się popłakali.
Ale kolego, my to oglądamy.
No właśnie.
Ja żem pił, nie chciałem wierzyć, ale mi kumpel zrobił.
Ej!
Faktycznie, że pół godziny, wiesz, zanim to wszystko się stabilizuje.
Jadę w marcu.
Jeszcze naparzy się.
Marca, nie? Pierwszy, drugi, trzeci. Jadę na targi wędkarskie w Poznaniu co będą. I będzie moja szefowa z Favorita.
No, jest Faworyt.
Pani, no firma, którą reklamuję.
No i co?
Wędkarska. I będzie pani prezes. Potem wam wyślę, jak ona wygląda, nie?
Co, chciałbyś ją p***nąć?
Chciałbyś p***nąć szefową Favorita? Po to tylko jedziesz?
Zobaczysz,
Chciałbyś, ja słyszałem, że chciałeś mierzyć swojego kładąc jej na twarz i zobaczyć, czy całą twarz zajmuje, czy połowę.
Dobra, mutuję was.
Gadałeś, żeby się zrobił kołowrotek na
Dobra.
Co za...
W ogóle. Ja nie wiem, on tak zaczyna
Jeszcze mówię, że dawno nie lizałeś.
Bo ja mogę stracić pracę,
Aha.
Dawaj, bo ja też to oglądam i idziemy grać.
Nie do opisania.
Chyba sobie zrobię, nie? Tą ciepłą herbatkę to tu będzie się podgrzewać po prostu.
Dobra, zapraszam na rybomanię, będę na rybomanii.
Sobie lać.
Kafel profitu.
Z prądem.
Rybomanie są.
Z prądem, no.
Tak jest. No co, no maliniak mówi, a prądu nie ma.
No.
Dobra, 236 i podpisik.
Nie mam towaru. Jak
Tylko Big Bass Bonanza.
No bo w sumie tak.
No tak, co mam podpisać? Jak nie mam towaru. Jest tak?
Nie mam cię.
No kurde.
Podpisuję.
No podpiszę, on mi nie dał, no podpisałeś. Podpisałeś.
Wydałem.
No podpisane jeszcze wydałem. No, kurde.
No i
Towar niesprawdzony, bo może zepsuł. Wiesz.
Nie będę we wszystkie.
Teraz takie czasy, wszystko trzeba sprawdzać.
Będę we wszystkie dni na rybomanii, wszystkie trzy.
Tak?
Nie no,
A od której będziesz na rybomanii?
Nie wiem, ale na pewno potem będę p***ny.
żartuję przecież, nie wiesz.
No ja wiem, no przecież
Stali jesteśmy, to inaczej.
Zamów na drugi.
Młody to wiesz, kur...
Nie,
nikogo to jeszcze by zapierdolił mu coś. Ja tu raz zaszedłem,
Nie, jak było wcześniej, że telefon zwinęli, nie?
ja raz zaszedłem, kurwa, tutaj pro ciebie tak o, tu otwarte, tu zamknięte, a tu towar, kurwa. Ty miałem, no ja nie boicie się, a kamery są.
Wyślę wam na grupę, jak ona
Ale co z tego kamery?
Ale było tak, że telefon im zwinęli, przecież było.
Muszę ją znaleźć.
Co ty mówisz?
No było nagrane przecież też.
No ja mówię, co z tego, że kamery są, kurwa. Jak idziesz, kurwa, sprzeda. To nie my mówię, my jesteśmy inaczej wychowywani, nikt swoje gniazdo nie sra.
Tu masz rangę czapa. No, właściciel. To jest tak.
O, jak było zamknięte, to ani jednego nie było i żaden telefonu nie odbierał. Stoisz na mrozie.
Ja?
Ja stałem, no on sobie w sklepie, ciebie nie ma, dzwonię.
Ja patrzę, Kankana tańczył.
Ja mam wolne.
A ty masz wolne, okej.
Ja patrzę, on kankana tańczył. Co ty robisz? No kankana tańczył, bo mi zimno mówi.
Stoję, ale mówię, tak bym miał zamknięte całkiem.
Mam szlifiereczkę.
No, ale to trzeba z prądem.
Ej, to ich jest dwóch? Ja myślałem, że to jest ten sam ziomek.
Ta też była w walizeczce, nie?
Tak.
Z urwanym uszkiem jednym.
Tak, dokładnie, tak jak mówisz. Źle włożyłem i później przycisnąłem, ale skleję to. Albo zaniosę do tego i wymienię sobie.
Co?
Wesoją?
Do Lidla zaniosę, bo to 3 lata wymienię i będzie nowa. To biorą bez niczego.
Ja specjalnie robiłem pro ciebie nieraz, wiesz, dawałem na robocie, dawałem, mówię, a przepalił się i nowego mi dawali.
Oni biorą, no. Nie ma problemu u nich.
Nie, u nich nie ma.
Proszę bardzo.
I wyzerowałem się, widzę.
Alan Walkowiak napisał tak. Ale Alan to jest Sigma, nie?
Co napisał?
Przeczytaj sobie na grupie to. Alan Walkowiak się tak reaguje, hopie.
Co to za szata? A, miałem tego nie czytać, przepraszam. Ej, serio, nie zrobiłem tego specjalnie.
Sprawdzał. Naklejki wtedy były.
Nie skumałem, że to jest do tego.
On wysłał tą co do niego pisze na Instagramie.
No, dawno nie było, nie?
W lipcu byłem, później nie było mnie. To ty chyba byłeś.
Dobra.
A wyślesz teraz tą to?
Przedłużamy.
Tego faworyta?
A przedłużymy.
Tak, teraz myślę to.
Szefową faworyta?
Nie, nie mam zdjęć.
A, dobra.
Przecież widzowie to wystalkują w 5 sekund.
Nic nie.
Ej, yo, baby.
Do 10. No bo wyszło mi takie coś, że no muszę.
Jak szefem to jakiś Beatles.
Ej, szukasz tego meczu czy nie,
Jak my oglądamy Lombard, chłopie, to przerywacie.
Czekaj, oglądamy i idziemy.
A to co, wszystkie trzy umowy?
Co?
Wszystkie trzy umowy przedłużamy?
Tak, tak, do 10, tak jak zawsze.
Masz na
O,
No muszę jechać do specjalisty, a tam pro ciebie brał 200 zł, teraz bierze 350.
Idę patrzeć, gdzie są światła. W głowie,
No w Poznaniu.
Olej, magnetem sprawdzasz.
Luz, jutro
Proszę bardzo, miłego.
Na przyszłość?
Do zobaczenia.
Chuja
Tylko secki, jak tam po walce, nie wiem, nie mieszkam
A miałby pan 16
Nie mam, Nie mam.
z nim, no ja skąd mam wiedzieć?
Mamy tą sytuację co ostatnio, nie? No dobra. To ja po prostu zamknę na chwilę, skoczę, rozmienię i zaraz będę.
Nie ma problemu.
Dobra?
Nie ma problemu.
Ta no, tej koszulki nie wyprałem. Trochę śmierdzi, ale...
Ale no czekam teraz w tym roku jeszcze mogę, znaczy nie mogę, bo dostanę, nie?
Nie,
Z Niemiec jeszcze, bo 12 lat tam pracowałem. No muszę czekać cały rok, bo 13 jestem urodzony. Żeby dostać od nich.
Wszystko zmieniło.
Dobra, można się podpisać?
Tak.
Ale ciężko schodziło. Tak nie bolało, że
Od bandyty Jaruzelskiego dostałem pro ciebie w stanie wojennym, pro ciebie nagrodę.
Założę, pojadę do Kornosza w tym tygodniu i sobie założę z powrotem.
Co ty?
No. No dał stan wojenny, nie?
A!
Kuba, jak chcesz, to ja udostępniam twój ekran.
Tak.
Od razu jak pojadę.
A 12 mnie zgarnęli.
Kuba.
Jak
Od razu jak pojadę, to się umówię na rękę sprawę.
Ej, dawajcie zadzwońcie na telefon do siebie, bandit już.
Po co?
No bo my oglądamy i nic nie słychać.
Co oglądasz?
z kopalni wyjechałem, to mnie zgarnęli, nie?
Za co?
No ja, Gino Litra oglądamy Lombard.
I co?
No i nie słychać.
To udostępnij też Discorda Tuszol dla widzów i razem z nami oglądajcie. Kuba, nie kliknij czegoś.
Byłem w Solidarności.
Ty masz przechwytywanie ekranu czy aplikacji?
To za to, że się było już zgarniani?
Ekranu.
No a jak? No bo przecież to wtryniałeś się w komunistyczne sprawy, nie? Przecież komuniści to byli bandyci dla nas.
Tra już dawno zmutował i sam ogląda, rozumiesz?
Ja nie mam sceny do tego.
Zobacz, ile ludzi znajdowali pro ciebie po tych porowach pro ciebie, porozrzucanych, pozabijali, powywalali.
Ja nie mam sceny do tego.
A 77 rok pro ciebie w stoczni. Ile zginęło ludzi, ile pochowali, co ludzie nie wiedzą, gdzie ich rodziny leżą. No to było, bracie, za komunistów.
To uwaga, udostępniam.
To się działo, proszę pana. Teraz młodzi tego nie wiedzą, o co my walczyliśmy, żeby oni mogli sobie swobodnie chodzić.
Widzowie, słuchaj?
4. Cyk. Cyk.
Dobra.
Gitnie.
Ale kasiory.
No i robimy wykupik. I będziemy zostawiać z powrotem na nowej umowie. Można się podpisać. X-Cover Pro.
Mhm.
Ile potrzebujesz?
Stówkę.
Stówę tylko?
Mhm.
No dobra.
Chyba że dasz 150 do poniedziałku.
Mogę dać.
Tak? No to super.
Jezu, widziałeś?
Mhm.
Latający.
I pancerny. I też tak nieraz spada.
Nic mu się nie dzieje.
No nie, tam kawałek się uszczerbił, kurczę, na tym, ale...
Proszę bardzo.
Dziękuję. Na razie, dzięki.
Na razie. Co potrzebujesz?
Szybka, szybka akcja.
Ja?
O, ten!
Komórkę.
<laughs> O, ten!
Komórkę.
<clears throat> A ile dziś tak chciałeś wydać?
150.
150.
No, jakąś taką kurę dotykową.
No to mam coś. Zobacz sobie takiego Samsunga.
A, widzowie! Mi się przypomniało, ja muszę
Zimno?
Zimno?
zrobić tego urodzinowego streama z nagrodami.
Nie, wesoło jest.
Wesoły autobus.
Będzie!
O, wesołe życie kurwa Daltona.
Na koniec roku.
<laughs> Ej, świera, świrowanie kurwa. Ja 3, aha.
Jakie ma pazurki czyste.
Kojarzę ta komórka. Jakie tutaj ma parametry? Bo nie mogę się dostać.
O kurde, wiesz coś powiem, to jest stary telefon, to nawet nie ma sensu mówić, jakie ma parametry.
Dwa parametry.
2 giga RAM i 16 GB budowanej.
Można powiedzieć, jak to chodzi. Chodzi po prostu słabo.
Gówno.
Ale jest za 150 zł, nie?
A ten uszkodzony?
Który uszkodzony?
Ale ten drugi z Lombardu ma fajne włosy, zazdroszczę mu.
Ten?
No.
No, też szału nie ma.
Tamten, nie?
No. Fajne ma taką linię.
Ja bym wolał już tą J5.
Tak?
No.
LG lepszy.
Tylko ja mam mordę jak naleśnik, Mr. Pancake.
Będziecie się kłócić.
Ja się nie kłócę, tylko mówię, że LG lepszy.
Który wybrać?
Brzydki jak jesteś to
Nie. Na pewno nie.
Bo jest większy obraz.
No.
No
Większa rozdzielczość.
No.
A jaka cena jest?
Większy obraz oślepia
Trójka?
No.
199.
A LG?
199.
I zobacz, LG jest pęknięte, trójka nie.
Mhm.
To co musi o czymś świadczyć, <laughs> że ta sama cena, czyli parametry musi być lepsze.
Dawaj tą. Ja tylko tymczasowo tą, no.
No dobra.
No ja tylko tymczasowo. Tymczasowo tylko.
I co, majster?
A
Telefon ci sprzed nosa minął, co?
A to nie jest twój stary w Lombardzie?
Mało jest?
Czemu?
No tu się tak czaił na tą piątkę, ale miał kasy, kolega, nie?
Coś się nie zgadza.
Dobra, pokaż. Ten telefonik na chwilę tylko se wbije, dobra?
Telefonu nowego nie dostałeś do starego?
Nie.
Trójkę, przepraszam. Oczywiście.
Naprawdę muszę, bo kurde. Brak kontaktu to jest kurde przez ponad pół roku.
Fajny sikor.
Zegarka nie mają.
Jak nie lepiej.
Jezu,
Zegarek patrzy, która godzina.
Zrobiłem sobie przerwę.
Datejust, chłopie, z datą zobaczył on tak, pół roku.
Bo jak od was kiedyś kupiłem je, to tylko granie kurde 10 godzin i sieć.
Proszę.
Zawiesiłem się przez dobre pół roku. No to ja
Wyobraźcie, że tam wam kanapkę smaruję.
Taki telefon. Proszę.
I karta,
Ej, a ja mam taką opowieść.
Tak jest. Ale do jakiej sieci?
No, No.
Pauzę na chwilę. To ja mam taką a propos brudnych łap i kanapek.
No.
Ja pamiętam, jak w moim domu rodzinnym obok mam sąsiada, który jest w moim roczniku, rówieśnik. Pamiętam, że jak chodziliśmy do podstawówki, to odbierała ze szkoły nas jego babcia.
Aha, no.
Aha.
I pani Halina świętej pamięci, to była pracowita kobieta i zawsze w ogródku coś tam pracowała, tak dalej. I jak wracałem ze szkoły, to robiła nam kanapki, nie?
No.
I ona zawsze miała upalone <laughs> łapy całe takie od ziemi, od wszystkiego.
Co ty gadasz?
No, albo jak na przykład smarkała, to robiła tą mosinę z nosa, także zatykała jedną dziurkę <laughs> od nosa i waliła ślizgacza i potem te smarki, co zostawiała na łapie, szczypywała, wycierała o fartuch i było git, nie?
Ślizgacza. No.
I ona nam robiła zawsze po szkole kanapki. I pamiętam, nam robiła tą bawarkę, herbatę z mlekiem. Bardzo lubię, tak ogólnie mówię. No i nam robiła jedzenie i my to jedliśmy <laughs> jako gówniarze.
I dobre?
Dobre było, najlepsze kanapki.
A jak, a puenta kiedy?
No.
Puenta jest taka, że liczą się chęci.
Że z brudnych łap siada. Siadają.
Ta,
Ale ona wam po szkole robiła te kanapki?
ta, jak nas odbierała.
A jak smarkała, to w fartuch łapę wycierała.
No.
No.
A możesz puścić dalej.
Dobra puenta. Gicie.
O limit.
Czyli T-Mobile polecasz.
Tak. Już od 6 lat kurę cały czas. Jak nie lepiej.
No z przerwą pół roku.
No, to jest to.
Z kisłem.
Dzięki, panowie.
Czytałeś moją kurwa J3, kurwa.
Sprzedałem, ale zobacz. Mam jeszcze tego LG.
Dobra, trzeba to otworzyć.
Tada!
A nie chcę kurwa tego, to ja sobie kurwa wezmę kurwa, tego za 199, kurwa, tam niebieski, tam jeszcze taki niebieski w ekranie.
I tu jeszcze jest Huawei Y6 drugiej generacji.
Wygląda ten jak Raptolit.
Też za te dwie stówy? To tego mi, ja jutro przyjdę, kurwa, i wezmę.
On wygląda jak Puszol za 30 lat.
Znaczy, da się to sprzeda, będzie inny. O, zawsze będzie ten LG jak coś, nie?
No, ale tam jeszcze masz kurwa, drugi kurwa, taki niebieski kurwa tam jest z tyłu.
Go raczej nie
Stuwa zaliczki, jak chcesz rezerwację.
Ty, Ty stuwa zaliczki kurwa, stówę dam.
Ma bluzę dzika.
Tamten też.
Stówka zaliczki.
No. A pokaż go.
Rezerwacja?
Tak.
Stówka.
Spokojnie kurwa, jutro będzie odebrany kurwa.
Ale nie, no do zaliczki.
Spokojnie,
Klient dzisiaj będzie, a ty przyjdziesz i co? I dupa.
Przyjdę.
A zobacz, ile tam telefonów jest, już się nie mieszczą na półce.
No, nie ma sensu rezerwować, na pewno coś się znajdzie.
Ja chcę całego nowego kurwa, kupić normalny kurwa, telefon.
Malinówka z Royal Watcha chyba będzie ruszona
Na razie chłopaki.
Na razie.
Chociaż malinówki się nie zabraliśmy.
Ja idę, bo zaraz mi kopa zapali, to polecę kurwa.
dzisiaj. No, chociaż tyle.
No co, ty jesteś spokojny. Narka.
Narty, narty.